Cześć, zapraszam Was do dwudziestominutowego treningu poświęconego poprawie mobilności biodra pod kątem wykonywania skłonu czy też ruchu zawiasowego. Ustawiacie timer na dwadzieścia minut i w pierwszej minucie rozstawiamy nogi szerzej niż szerokość biodra. Stopy są ustawione równolegle do siebie. Blokujemy kolano w pełnym wyproście i utrzymując pozycję neutralną kręgosłupa z głową w jego przedłużeniu, wykonujemy spokojne skłony, takie pogłębienia, które staramy się zsynchronizować z wydechem. Jak widzicie, jestem oparty o barierkę po to, żeby odciążyć odcinek lędźwiowy. W domu możecie wykony-, wykorzystać stół, krzesła, co tam macie pod ręką. Zwróćcie proszę uwagę na to, żeby nie pracować na sto procent z takim fanatyzmem, tylko zostawcie sobie tą taką przestrzeń dwudziestu do trzydziestu procent. Wszystko po to, żeby móc się rozluźnić i faktycznie tutaj budować ten zakres. Następna minuta to pasywne przytrzymanie pozycji w maksymalnym skłonie, które udało Wam się wcześniej wypracować. Tutaj staramy się przede wszystkim wprowadzić taki spokojny oddech, który działa rozluźniająco na Wasze ciało. I jeżeli w trakcie tego rozluźniania poczujecie, że mm, tego zakresu tam, e, można byłoby dodać, czyli poczujecie takie względne rozluźnienie i, e, to napięcie, które jest zbudowane w tym momencie z tyłu Waszego uda czy na pośladku puści, to oczywiście śmiało możecie, e, tą swoją pozycję nieco pogłębić. Dobrze byłoby znaleźć spokojne miejsce, gdzie nie zagaduje Was każda przechodząca obok osoba. W trzeciej minucie utrzymujemy bardzo podobne ćwiczenie, tylko w nieco innej pozycji. Mianowicie rozstawiamy tym razem stopy na szerokość biodra, więc ta nieco węższa pozycja zdecydowanie się odbije na komforcie wykonywania tego ćwiczenia. Poczujecie dużą różnicę, jeżeli chodzi o większe napięcie z tyłu uda na pośladkach. Tak ma być, jest to normalne. Nie starajcie się tutaj, mm, na takim, w takim przyzwyczajeniu wchodzić znowu w te same zakresy, co w poprzednim ćwiczeniu, gdyż ta pozycja jest po prostu trudniejsza. Róbcie wszystko, żeby zachować wcześniejsze standardy i nie przejmujcie się tym, że jest ciut płycej niż poprzednio.
W ogóle praca nad mobilnością charakteryzuje się tym, że dużo tutaj zależy od dyspozycji dnia, tego, co robiliście dzień wcześniej, jak spaliście, czy macie dużo stresów w pracy, w domu, czy jesteście odwodnieni. To wszystko będzie powodowało, że nie będzie dwóch takich samych sesji mobilnościowych. Następna minuta to znowu przytrzymanie pasywne pozycji w skłonie wcześniej wypracowanym. Cały czas monitorujemy układ naszego ciała. Pilnujcie tych kolan, bo one bardzo chętnie będą szły w zgięcie. Pilnujcie pleców. Ciało będzie dążyło do tego, żeby odciążyć te ciężko pracujące strefy. Za dziesięć sekund będzie kolejna modyfikacja naszego ćwiczenia. Tym razem stopy będziecie łączyli. Tutaj staram się utrzymać delikatny dystans czy przerwę między kostkami, gdyż takie zderzające się kostki są bardzo nieprzyjemne w odbiorze. A reszta ułożenia ciała pozostaje bez zmian. Pracujemy minutę, dociągając wraz z oddechem swoją pozycję. Na tym filmie można odnieść wrażenie, że zaraz zniosę jajko, ale w rzeczywistości jest to ta przyjemniejsza część naszego dwudziestominutowego treningu. Analogicznie do poprzednich rund, tak i teraz po tej części dynamicznej przychodzi czas na statyczną. Trzymamy pozycję przez minutę w maksymalnym, wypracowanym wcześniej zakresie.
Do następnego ćwiczenia będziemy się przenosić w pozycję klęczną, więc przygotujcie sobie matę. Można pod kolano przygotować sobie jakąś jeszcze dodatkową podkładkę. No i przechodzimy. Tym razem tak zwany siad japoński na jednej nodze, czyli ustawiam sobie jedną piętę pod pośladkiem, już ją tam zostawiam, drugą nogę prostuję przed sobą i analogicznie znowu do poprzednich ćwiczeń, takim delikatnym dociągnięciem połączonym z wydechem staram się pogłębiać swoją pozycję. Tym razem kolano trzymam zgięte i zginam je w taki sposób, żeby maksymalnie czuć rozciąganie tych stref, które mnie interesują najbardziej, czyli w tym wypadku tył uda i pośladek. Stopę trzymam tak lekko zadartą na siebie, ale też bez przesadnego fanatyzmu, ponieważ odciągałoby to moją uwagę od tego, na czym w tym ćwiczeniu chciałbym się skupić. Za dziesięć sekund znowu wejdziemy sobie w formę statyczną tego ćwiczenia. Ostatni wydech i trzymamy pozycję. Jeżeli ta pozycja siadu japońskiego jest dla Was trudna do wytrzymania przez dwie minuty z rzędu na jednej nodze, to oczywiście można ją sobie zmodyfikować, na przykład rolując ręcznik i podkładając go pod staw skokowy. Można zmodyfikować ją w ogóle do pozycji klęcznej, takiej wysokiej, przypominającej nieco wykrok. Wszystko zależy od tego, ile tam Wam brakuje. Za moment będziemy zmieniać nogę i powtarzamy całość. Czyli moja lewa noga wędruje pod pośladek, prawą wyciągam, dobieram sobie kąt w kolanie, żeby maksymalnie czuć rozciąganie tylnej części uda, tak zwanej grupy kulszowo-goleniowej, pośladka i powtarzam pracę wydech, skłon, wydech, skłon. Cały czas obserwujemy, monitorujemy ciało. Jeżeli trzeba, to możemy delikatnie zregresować sobie to ćwiczenie, na przykład dogięciem kolana. Jeżeli poczujecie, że robi się tam nieco więcej przestrzeni, prostujemy kolano, naciągamy stopę bardziej na siebie. Ogólnie ta praca nad mobilnością wymaga dużej takiej uważności i koncentracji na, na tym, co się dzieje w organizmie. Za dziesięć sekund trzymamy pozycję statycznie.
I pauza. Za pół minuty ostatnie ćwiczenie, które będziemy wykonywać w taki sposób, a mianowicie będzie to siad prosty. W siadzie prostym też staramy się spełnić takie najważniejsze standardy czy założenia pozycji. Pierwszym z nich jest to, że trzymamy stopy razem, szczególnie koncentrując się na paluchach, które powinny być złączone. Utrzymujemy kolana prosto. Jeżeli tutaj ciężko jest Wam wejść w ogóle do skłonu w tej pozycji, to możecie sobie pod pośladkami podłożyć złożony koc, ręcznik, wszystko po to, żeby nieco tą pozycję odbarczyć i wraz z wydechem znowu staram się pogłębiać skłon. Zwróćcie uwagę na to, co się dzieje z palcami stóp, bo one bardzo chętnie będą się znowu roz, rozchodzić na boki. Zwróćcie uwagę na to, czy kolana nie dążą do skłonu, do zgięcia. I znowu maczujemy sobie tutaj, zgrywamy ten wydech z dociągnięciem. Możecie sobie też wyobrazić, że chcecie przesunąć obiekt, który jest przed Wami takim mocnym dociągnięciem. Za dziesięć sekund trzymamy statycznie pauzę. Wszystkie wcześniejsze ćwiczenia, z tym włącznie, dążyły do tego, żeby przygotować, rozluźnić tylną część ciała do pracy, którą będą teraz wykonywać zginacze. Będziemy dążyć do takiej mocnej kompresji ciała, czyli żeby wykonać skłon, potrzebujecie nie tylko mobilnej, fleksyjnej, elastycznej tylnej części ciała, ale też silnej przedniej części, która będzie prowadzić Was do zgięcia. I następne ćwiczenia będą dążyły właśnie do tego, żeby tę siłę zbudować. Zaczynamy od tak zwanej regresji, czyli prostszej wersji ćwiczenia ogólnie znanego jako L-sit.
W tej formule polega to na tym, że podnosimy wyprostowaną nogę przed siebie, koncentrując się przede wszystkim na tej kompresji, na tym spięciu mięśni brzucha i zginaczy, które będzie prowadzić do podniesienia nogi nad ziemię. Zwróćcie uwagę na to, żeby to nie było kopnięcie, tylko uniesienie. Różnica polega na tym, że ruch zwalniamy, przytrzymujemy pauzę na samej górze i spokojnie nogę odkładamy. To nie jest zrzut nogi, nie walimy piętą o ziemię. Raczej staramy się pracować cichutko i z pełną kontrolą w każdej fazie tego ruchu. Inna forma regresji L-situ polega na tym, że trzymamy przedramię blisko biodra, nogi są złączone kolanami i stopami i to pewnie będzie dla Was najtrudniejsze, więc zwróćcie uwagę na to, żeby tutaj te nogi się nam nie rozchodziły. Trzymamy barki daleko od uszu, łokcie są zablokowane w pełnym wyproście, głowa patrzy przed siebie. Jeżeli poczujecie, że jest na to przestrzeń, staramy się wepchnąć to biodro jeszcze głębiej między ramiona. Przez minutę starajcie się utrzymać tą pozycję najdłużej jak to możliwe. Jeżeli po trzydziestu sekundach będziecie musieli zrobić sobie przerwę, to oczywiście nie ma w tym nic złego. Dążymy w każdym razie do tego, żeby przez sześćdziesiąt sekund w tym podporze wytrwać. Kolejne ćwiczenie znamy z gimnastyki jako forma regresji, czy też budowy siły do wejścia siłowego w stanie na rękach. <clears throat> Ćwiczenie to polega na tym, że startujemy z pozycji siadu japońskiego, który już się wcześniej dzisiaj pojawiał. Kładziemy dłonie wyrotowane na zewnątrz, mniej więcej w połowie piszczeli i pchając mocno w podłoże staramy się wyjść na czubek palców w tej formie akurat z jedną nogą trzymaną przy pośladkach. Znowu zwróćcie uwagę na to, żeby barki były daleko od uszu, żeby kolana wychodziły wyraźnie przed linię przedramion, szczególnie przy powrocie, żeby ta pozycja była mocna i zwarta przy wyjściu. Jeżeli jest taka możliwość, to też zwróćcie uwagę na to, żeby kolano nogi podporowej szło do pełnego wyprostu. Minęła minuta, kontynuujemy ćwiczenie, zmieniając jedynie nogę podporową.
Myślę, że jest to najtrudniejsze ćwiczenie z całego zestawu. Poświęćcie mu dużo uwagi, nie irytujcie się tym, że Wam nie wychodzi. To jest jedno z tych ćwiczeń, które wygląda na dużo prostsze niż w rzeczywistości jest. Jeżeli jest proste, to znaczy, że któryś ze wcześniej wymienionych standardów nie został spełniony. Ostatnie dziesięć sekund i przejdziemy w trzecią formę tego ćwiczenia wykonywaną z podporu na obu nogach. Jeżeli trzeba, zróbcie sobie chwilową przerwę na to, żeby rozluźnić nadgarstki. Tak jak mówiłem, tutaj ten czas głównie trzyma nam pewną strukturę tego treningu. Nie oznacza on wcale, że przez pełne sześćdziesiąt sekund musicie non-stop wykonywać dane ćwiczenie. Po prostu dążycie do tego, żeby wykonywać, wykonać tych powtórzeń w poprawnej formie jak najwięcej, a nie ogólnie jak najwięcej. Jest to też fantastyczne ćwiczenie na brzuch, więc jeżeli nie macie pomysłu na zakończenie swojego treningu taką pracą stabilizacyjną i wzmocnieniem mięśni brzucha, to to konkretne polecam szczególnie. Za pięć sekund przejdziemy do ćwiczenia następnego. W moim wypadku bardzo potrzebnego w pracy jest to praca nad pozycją psa z głową w dół. Staram się tutaj poprawić swoją pozycję, pchając mocno klatkę piersiową w kierunku kolan, trzymając biodro jak najwyżej. Szukam przestrzeni na wyprost nóg bez utraty e, ładnej pozycji kręgosłupa. Ja jeszcze troszeczkę tutaj, jak widzicie, do tego ideału brakuje, no ale po to są te ćwiczenia, żeby e, wszystkie te takie mankamenty poprawić. Cały czas obserwuję swoje ciało. Jeżeli zauważę, że gdzieś mi coś ucieka, staram się to poprawić. Te korekty to jest taka nieustanna walka. Przedostatnie ćwiczenie, przedostatnia minuta. Takie przechodzenie z, z pozycji przysiadu do przysiadu, do pozycji skłonu. Łapiemy paluszki i prowadzimy biodro maksymalnie do góry, wchodząc w wyprost kolan, oraz maksymalnie w dół, wchodząc w taki rozluźniony, pasywny przysiad. W przysiadzie warto poprowadzić głowę przed siebie, nie patrzcie cały czas tylko i wyłącznie między stopy.
Głowa do góry i głowa w dół. Znowu, jeżeli nie uda się Wam wyprostować w pełni nóg, nic się złego nie dzieje. Robimy najlepszą możliwą dla siebie formę. I gwarantuję Wam, że jeżeli będziecie pracować cały czas nad tym ćwiczeniem regularnie, to ten wyprost nóg już niedługo uda się uzyskać. Wiem to z swojego własnego doświadczenia. Ostatnia minuta to już jest taka część na to, żeby się wyciszyć, uspokoić troszeczkę ciało. Polega to na tym, że przyjmujemy sobie pozycję skłonu takiego luźnego, staramy się tutaj już tak bardzo pasywnie poeksplorować sobie ten, ten, tą pozycję skłonu, zobaczyć, gdzie się dzisiaj znajdujemy, gdzie jest luz, gdzie są napięcia, wyregulować oddech po wcześniejszej siłowej pracy. Wszystko po to, żeby przygotować się do dalszej części naszej tej konkretnej sesji treningowej. Dziękuję Wam bardzo za udział, wspólne, wspólne wykonanie tego bądź co bądź wcale niełatwego treningu. Mam nadzieję, że film ten okaże się dla Was przydatny, że będziecie z niego korzystać. Czekam na informację, czy pomógł Wam poprawić mobilność. Tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku.